Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim! Zobaczcie, gdzie skończyliśmy z Arturem!
Oczywiście jest to Squid Games 2, a Artur ma 0,15.
Tak, kto to?
Co oznaczają te cyfry? Ty masz 173.
173, tak. <gasps> Patrzcie!
7 i 3 są szczęśliwe, a to chłopaki, którzy po nas przychodzą. I teraz wszyscy są w szoku. O, w takim razie prosimy was o lajki.
Lajki, oczywiście!
Żebyśmy dalej mogli grać w Squid Games. Chcemy zostać mega zwycięzcami i obrabować małą świnkę, która stoi przy suficie.
Tak, świnie!
Dzięki temu zostaniemy miliarderami.
Tak, wszyscy pominęli tą scenę i wszyscy wchodzą.
Mhm.
No, może nie wszyscy, ale...
Gdzie wy?
Ładuje mi się, ładuje. Mongola koko piesen mida.
2 minuty 30 sekund na pokonanie tego małego pola.
Tak.
Nie wygląda to za dobrze.
Gdzie wy?
Teraz.
Chciałbym nie mieć lagów. Gdzie ty jesteś?
Green light, green light.
No dalej, no dalej, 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 dobrze.
Red light.
Stój.
Skibidi light. To chyba już koniec. Green light.
Czemu do mnie strzelili?
Zastrzelili cię?
No ale za co?
Red light.
Nie ruszaj się. Oni chodzą normalnie bezczelni.
Green light. Red light.
Czerwone. Uch. Uch. Mamy szczęście, tak, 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 tak. 40 sekund.
Green light.
Lepiej poczekać. Wydaje się, że nie warto się śpieszyć.
Red light.
Lepiej poczekać. Dlaczego się poruszyłeś?
To ona mnie popchnęła.
Oj, oj, oj.
Green light.
To jakiś Bibli Bob.
Żyję!
No i pięknie.
Przeżyłeś?
Tak!
Jest okej, tylko ona go popchnęła.
Red light.
Myślałem, że to koniec.
To ona!
I ciągle myślę, gdzie jest Artur.
Green light. Artur, to już!
Już? Aj, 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 aj.
Red light.
Miałem nadzieję, że on będzie gdzieś w pobliżu i będzie cię ciągle wspierał albo coś.
Artur, naprawdę tylko ty tam jesteś?
Jak ty tak szybko przegrałeś?
No tylko ja.
Aj, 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 aj.
Wszystko?
No i co, znowu kontynuacja? Co tu się dzieje?
Nie, to coś innego. To bieganie.
Dobra, to wychodzimy.
Pewnie tam, gdzie są kręgi. A, tak. <gasps>
A, ta gra z pierwszej części.
Potrzebujemy szczęścia.
Koło?
Dobrze, że to nie Mona Lisa.
No dobra. Wszyscy się przygotowują do wypełnienia zadania. I będziemy ostrożni.
Ona powoli pęka. Ajajajajaj, tu jest potrzebna jubilerska precyzja.
Jeżeli to zrobię chociaż odrobinę źle, to od razu pęknie.
Przyjaciele, wiecie, jakie to jest trudne, bo jeśli nie, to zostawcie lajka.
Na 100%.
Dokładnie, zostawcie lajka, żeby wesprzeć Dawida. Oj, oj, oj. Zostało tyci tyci.
Tak!
Zadziałało, troszeczkę popękane, ale nadal jest okej. Jeszcze trochę jest okej.
Jeszcze jedna runda, czy to już wszystko?
O to właśnie chodzi?
O, zjadłem!
O, to tyle? Zaraz przyjdą to sprawdzić.
Nie, nie, to nie przeze mnie.
No dobrze, wszędzie jest czerwone światło. O, Patryk.
Wpłacili pieniądze.
Mhm. Super, fundusz nagród stale rośnie, ale co znaczy, że nie dotarłeś do samego końca? Chyba jeszcze nie wygrałeś.
Czemu oni strzelają? A, jeszcze raz!
Teraz to dopiero jest walka. Ostrożnie. Oj.
A nie, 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 proszę! Uff, przeżyłem.
Okej, mało brakowało.
Mało brakowało.
Zostało mało czasu.
O, znam tą grę.
I co to będzie za gra? Karuzela?
Nie, to tam, gdzie są dwa koła.
Wychodzisz i ten na środku od razu cię kontroluje. Przez cały czas macie na oku. No dobra, w pierwszej części wszyscy oglądający mieli jaskrawy czerwony. Teraz trochę się zmieniły odcienie. Teraz tutaj wszystko jest jasne. Nie do końca wiem, czy takie różowe kolory mi się podobają. No dobra, chyba wszystko jasne. Kiedyś to była gra zespołowa. Teraz ci goście rzucają koperty, może trzeba je odwrócić. Chyba w taki sposób.
A!
Umiesz? Zobacz, z całej siły. Nie zadziałało. Come on!
Tak!
Pięknie, kolejną minigrą będzie ten kamień. Trzeba się troszeczkę zaangażować.
Spróbujemy do końca? Trochę mniej?
Aha, tak. O, pięknie, przy drugiej próbie się udało.
Jestem trochę w tyle za innymi.
Co jest, każdy czeka na start?
Nie. <gasps> Nie!
No dobra. Hop. Hop.
Hop. Jej! Udało się, a to było chyba najtrudniejsze w samym filmie. Tam to było trudne. Dobra, co teraz?
Nie wiem, co to jest. O!
Jula, ale jeszcze się nie zaczęło.
Proszę!
Wykorzystałeś to maksymalnie, no to dawaj, dawaj, dobrze, uda ci się.
Tak!
Kręci się? Wystarczy tyle?
Tak!
No, to pięknie. Mega się udaje. No to teraz będziesz musiał tym rzucić.
A, jaki przycisk?
Hop! Nie, nie, dopiero po naciśnięciu zielonego. Naciśnij i... Come on, pięknie! 5 razy.
Tak, wszystko przeszedłem!
Tak. To koniec?
Tak!
Pięknie, ale innym została jeszcze jedna minuta, a ty od razu wrócisz windą do swojego pokoju. O, jest i Patryk. 233 to jest numer jego pokoju?
233, tak.
Patryk, a gdzie jest SpongeBob? Zwykle biorą razem w takich imprezach. Nikt nie wie, dlaczego tutaj nie przyjechał tym razem.
Ona coś tam mówi.
Ej, co ty tam mówisz? No dobrze, napływa nowy fundusz dla emerytowanych zawodników. Pięknie.
Naprawdę da się tam wyjść? Może to będzie proste, a może skomplikowane?
Ktoś mógł popełnić trochę więcej błędów niż zakładano, prawda? Nie zdać za pierwszym razem, ale za drugim albo coś takiego.
Patrz na to. Proszę, nie!
Tutaj trzeba polegać na innych.
Tururururu, tururururu.
A w dodatku trzeba mieć szczęście.
Kokolo kokole, kokolo kokole. Dunne dunna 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 na. La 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 le. Dindia. Santa nanta kula kula na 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 na.
Dobra, zaczyna się.
Liga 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 liga.
Niech powiedzą ile.
Liga liga li. Liga liga li. Liga liga lu. Au au i. A liga li.
I dwa. Tylko dwie osoby, szybko. Dwóch wybiegło, musimy się zamknąć. Gdzie jest zamek? Jak najszybciej.
To wszystko, tak, tak.
No pięknie.
Wygrałeś pierwszą rundę. Będą 4 albo 5.
Aha. To nie jest proste. Good game, tarada.
Ktoś tam napisał, jestem w McDonaldzie.
Ktoś tam jest w McDonaldzie? No dobre, dobre.
I co, strzelają?
Nie jestem pewien, prawie nic tu nie widać.
Tutaj strzelali!
Nic tu prawie nie widać, więc nie wiadomo.
Kokole, kokole. Sindarina nu na nu na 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 na. Kokole, kokole. Kokole, kokole. Dinna, dinna, tunna, ta na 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 na. Kokole, kokole.
Mam nadzieję, że tym razem troszkę mniej osób zniknie. Dwa, dwie.
<gasps>
Nie wszystkie drzwi są otwarte? Co to ma być? Szybko, szybko! Ojojoj, wejdź tam szybko, szukaj innych, szukaj! Tak.
Tak! Bardzo się przestraszyłem.
Całe szczęście, a możesz tam wyjrzeć? Co tam się dzieje na zewnątrz? Ktoś tam jeszcze biega, czy co się dzieje?
Tak, tak.
Ajajaj, niestety ktoś tam został na zewnątrz.
Tak, i został zastrzelony.
Może ktoś tam nieparzyście został i tak odpadł. Automatycznie też przegrywa. Po prostu jak tam został.
Cinna, cinna, tula, tari, tula, ta, la, la. Tun, to, tun, to, tura, tara, turu, tura, tun. Kokole, kokole. Kokole, kokole. Tinni, tinni, tula, tura, ta, la, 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 la. Kokole, kokole.
Znowu dwójka? Grupy po dwa i od razu biegną do tych pokoi. Ojojoj, dawaj, dawaj, nie zostało za dużo miejsca, szybko! Wskakuj z tą z różową fryzurą. Szybko, schowajcie się, razem, razem. No wchodzicie?
Czy ona jest dziwna?
Ona po prostu przebiegła obok? Ale dlaczego ona tak zrobiła?
Tak, Tanas, z Tanasem!
No i dobra, ty jesteś normalny, super.
To oczywiście niebieskie włosy.
Sorry, chyba musimy cię od dzisiaj zacząć chwalić.
Kokole, kokole. Kokole, kokole.
Ile już rund minęło?
Singa, singa, nura, nari.
Robi się coraz ciężej i ciężej.
4, tak.
Mhm.
Czekaj, to ostatni raz?
No nie wiem, mam nadzieję, że to ostatni raz i już wygrywamy.
No tak, nie było więcej gier.
O, ho, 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 mamy szczęście, bo to było trudne.
Nie było już więcej gier.
No, nie pokazali nam dalszych partii, prawda?
Możliwe.
Może zaczęły się jakieś kolejne rundy z tą różową drużyną albo z samymi organizatorami, nie wiem.
A, tak, pewnie teraz będziemy strzelać.
No, nie wiadomo, jak się to teraz wszystko potoczy. No to spróbujmy, ale ktoś tu przeładowuje broń, widzisz to?
<gasps> Nie, to podłoga!
Co?
Nie!
Kryształowa podłoga. Przynajmniej Patryk nadal tu jest.
Co?
Oni mogą stawać dokładnie tam, gdzie chcą. Dla nich to jest okej. A reszta?
Nie.
Nikt nie chce skakać dalej. No, w sumie to się nie dziwię, nikt nie będzie dalej ryzykował. <laughs> Left napisała, że może być po lewej stronie, tak, tak. No nie jestem tego pewien. Lepiej poczekajmy, bo jest coraz ciężej.
Thanos prawie tam wpadł. Zobacz, wpadł.
Tak jest, tak, zostało 2,5 minuty. No ale niestety do pokonania została jeszcze ogromna część tej podłogi. Nie będzie prosto.
Jak to zrobić?
Potrzebne będzie szczęście. A może tak? O, zobacz, różowy spadł na dół. Kto by pomyślał, czyli jednak mogą spaść na dół. To co robimy? Skaczemy? Znowu myślisz, że jednak to będzie prawa strona? <laughs> Not me, no dobra, dobra, to pewnie lewa. A może być tak, że to jedna i druga? Lewa, pisze Dawid, tak? Chyba że jednak prawa. Chyba musimy zgadywać. Dobra, znowu lewa.
A ja chciałem tam skoczyć.
Najważniejsze, że nikomu to nie przeszkadza. Zostało nam jeszcze minuta i 40 sekund.
Udało się! Nikt nie spadł, zero!
No to mieli szczęście.
A nie, Thanos! Thanos spadł!
Dokładnie, kto tam spadł? Ktoś spadł niestety.
Thanos spadł!
No niestety, trzeba było stanąć po prawej stronie. Dokładnie. No i co? 50-50, zostało 50 na 50, skaczemy?
A czemu to ciągle mówię w złym momencie?
<laughs> Udało się!
Tak! Przetrwaliśmy!
Dobrze poszło, ciekawe co będzie dalej.
To wszystko?
Wszyscy pokonali przeszkody? No dobra. Koniec szkła. Nawet strażnik tam zeskoczył. No to co dalej?
To wszystko, zaraz postawię tutaj milion.
1 milion?
VIP.
Półtora, nawet jak coś tam naciśniesz. Co się teraz dalej wydarzy? To bardzo ciekawe.
Kokole, kokole.
Może coś fajnego.
No, na, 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 na.
Lepiej, żebyśmy tu byli.
Kokole, kokole.
Byleby z kraja, żeby ze wszystkim nie walczyć.
Stare gry? Przeciąganie liny?
Skrzydło?
Teraz będziesz musiał czegoś dotknąć. I zrób to w ten sposób.
No to słuchajcie, zobaczymy, co się teraz wydarzy.
Co?
Chyba będzie nierówno 3 na 4. Hop. Tak, tak, tak.
Uf, uf. No dawaj. Poszło im lepiej?
To koledzy z drużyny.
Mhm.
Czemu to idzie tak szybko?
Chyba wygrywacie. Znowu z powrotem. Załoga, no dawajcie, dawajcie! Ciągnijcie z całej siły!
Tak, to tyle, wygraliśmy!
Serio?
Tak, wszyscy upadli.
No to pięknie, zostało was trzech.
A czemu? A, bo było 3 na 3, a w sumie było 7 graczy.
No tak, to jeden tu odpoczywał?
Tak, tak.
Automatycznie wygrał? No dobra, 4 osoby.
Myślę, że będzie walka.
Co teraz?
Walka jak w pierwszej części.
Finalna walka, tak?
No, tak mi się wydaje.
Ale finał może będzie 2 na 2. Tak mi się wydaje, zobaczymy, jak będzie.
I zobacz, to prawdziwi ludzie chodzą. Mieli szczęście.
Oni też mogą wygrać, tak?
Czekaj, co to? Znowu bieganie? A nie, to walka, tak.
O, dokładnie tak. Walka na pięści.
Czemu on nie bije?
On po prostu zdecydował, że jak przetrwa, to jak wygrana. No.
Pokonałem ją!
No, pięknie.
Nadal za mało HP.
Oj, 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 dawaj, złapią teraz. To gra zespołowa. A on nie ma wstydu. No dobra, to na początku zaatakował, ale teraz nie zareagowała. Została końcówka.
Nie!
Oj, oj, oj.
Czemu? To był ostatni!
Jak to możliwe? To Squid Games jest niesprawiedliwe.
Odrodzenie 80.
Aj, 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 aj.
Szkoda.
Dziękujemy za lajki.
Lajki.
Do zobaczenia na kanale Boys and Toys.
Tak!
Kolejna gra będzie też mega ciekawa.
Tak!
Pa, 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 pa.
Pa, pa!